Witaj. W dzisiejszej lekcji w dalszym ciągu porównywanie. Mówiliśmy w poprzedniej lekcji, jak powiedzieć więcej niż, natomiast w tej lekcji zobaczymy, jak powiedzieć mniej niż i będziemy musieli użyć innego wyrażenia do rzeczowników z grupy policzalnych, a innego do e, niepoliczalnych. Zapraszam do lekcji. Dzisiaj w części poświęconej słownictwu przed nami osiem nowych słów, trzy rzeczowniki, trzy czasowniki oraz dwa przymiotniki. Spójrzmy, pierwszy z nich an employer, employer, pracodawca. I jaki pracodawca może być? A current employer, obecny pracodawca, bądź a last employer, ostatni pracodawca. Bądź możemy powiedzieć local employers, lokalni pracodawcy, czyli tak gdzieś tam powiedzmy na rynku pracy local employers, bądź największy pracodawca w tym, na tym obszarze. The largest employer in this area, in this area, na tym obszarze. Zobaczmy tutaj kolejny. An employee będzie to pracownik. Employee. I teraz zobaczmy, synonimem będzie worker. Worker bardzo potoczne, bardziej potoczne, bardziej oficjalne employee. I zobaczmy, niewielka różnica. To employ będzie zatrudnić kogoś, tak? Więc tutaj mamy tą, ten sam, ten sam człon, employ, i tu mamy employer, pracodawca, a tu mamy employee, dwa e na końcu zamiast E R. Więc tutaj ta, należy się przyjrzeć tej y, pisowni i mamy an employee, pracownik. I zobaczmy, pracownik może być na, y, y, na pełny etat, a full-time employee, bądź na pół etatu, a part-time employee, tak, w ten sposób. I może być pracownik stały bądź tymczasowy, tak, a permanent, permanent employee i temporary employee, w ten sposób, temporary, tymczasowy. Kolejny rzeczownik, petrol, petrol, benzyna bądź paliwo. I jeśli chodzi o, tutaj nie napisałem już tego, ale jest to brytyjska nazwa, petrol, natomiast Amerykanie powiedzą gasoline, gasoline, bądź w skrócie, bądź bardziej potocznie gas, także benzyna, natomiast petrol bardziej brytyjska i może być co? <clears throat> Bezołowiowe benzyna, unleaded, unleaded petrol albo yy, Kiedy brakuje paliwa, brakuje benzyny, że mówimy, że skończyła się nam benzyna, skończyło się nam paliwo, będzie to określanie, będziemy to określać tym zwrotem to run out of petrol, to run out of. Tak samo można powiedzieć, skończyły się pieniądze, to run out of money, tak? To run out of petrol. Albo też możemy z takim sformułowaniem w, w takim zdaniu, on kupił czy zatankował cały bak, zatankował do pełna, takie um, sformułowania użyjemy. He bought a tank full of petrol, a tank full of petrol, tak? Czyli do, do pełna zatankował. He bought a tank full of petrol. Czasownik to grab, to grab, chwytać, łapać. To grab, chwycić coś, po prostu na tej zasadzie. Chwycić za rękę, za ramię. To grab an arm, chwycić za ramię. To grab a bag, chwycić torbę. To, to grab a door handle, a door handle, czyli klamkę od drzwi, a door handle. I na przykład chwyciłem kanapkę na, w drodze do pracy. I grabbed a sandwich on the way to work. W ten sposób można też powiedzieć. To remind, to remind, czasownik przypominać, przypominać, przypomnieć i zobaczymy, jak tego użyć. To przypomina mi o y, moim dziadku na przykład takie zdanie. It reminds me of my grandpa. Czyli tu używamy tego przyimka of. It reminds me of. Przypomina mi o czymś. It reminds me of that day. Przypomina mi o tamtym dniu, o tamtym zdarzeniu i tak dalej. Of. E, pro, I tutaj mamy coś takiego jak, mm, może to powiem, e, przypomnieć komuś o czymś, to będzie to remind somebody about something, tak? E, I takie zdanie na przykład, za każdym razem on przypomina mi o pieniądzach. Every time he reminds me about the money. W ten sposób tego użyjemy. To remind uh, somebody about something. I teraz coś takiego, co często też uh, widzimy jako komunikat gdzieś, um, gdzieś jest jakaś aktualizacja, powiedzmy na komputerze gdzieś jakiegoś oprogramowania i jest opcja, żeby wybrać, możesz zainstalować teraz albo przy, proszę przypomnij mi później. I to będzie właśnie taki zwrot. Please remind me later. Remind me later, przypomnij mi później, czyli remind, przypominać. Zaś remember, to remember będzie pamiętać, tak? Pamiętać i, i jak tego użyjemy. Do you remember that day? Czy ty pamiętasz? Czy pamiętasz tamten dzień? W ten sposób. Albo I can't remember her name.
Nie mogę sobie przypomnieć jej imienia. I can't remember. Nie mogę sobie przypomnieć w ten sposób. E, czyli jeżeli chodzi o to, możemy zapytać na dwa sposoby. Do you remember? I teraz mówimy, czy ty pamiętasz, albo can you remember? I teraz, jeżeli chodzi o jakąś taką wartość bardziej sentymentalną, kiedy jest to gdzieś tam może romantyczne, sentymentalne, zapytamy do you remember, kiedy wspominamy jakieś bliskie nam wspomnienia i tak dalej. A zapytamy can you remember przez can, a nie operator do. Przez can zapytamy, kiedy chcemy e, konkretnie po prostu coś zapytać kogoś, czy ktoś pamięta coś konkretnego, ponieważ jest to nam potrzebne w tym momencie, tak bym to wyjaśnił. I może to być też to remember, e, znaczyć przypomnieć sobie, tak? Czyli powiemy to w czasie past, nagle przypomniałem sobie, tak? I wtedy też użyjemy remember, czyli yy, z końcówką ed w czasie simple past i na przykład nagle przypomniałem sobie, I suddenly remembered, I suddenly remembered, przypomniałem sobie nagle yy, i można to użyć na dwa sposoby. I suddenly remembered that, że, bądź about, o czymś. W ten sposób. Możemy powiedzieć, że przypomniałem sobie, tak? I remembered. E, przymiotnik e, expensive, expensive, drogi, kosztowny, e, coś, co musimy dużo zapłacić stosunkowo, więc e, co może być drogie? Expensive jewelry, e, czyli biżuteria, expensive clothes, drogie ubrania, expensive cars i tak dalej, samochody. E, it's too expensive, to jest zbyt drogie, it's too expensive. E, we can't afford that, nie możemy, nie stać nas na to. Albo na przykład paliwo mm, e, jest coraz droższe. I taki zwrot powiemy: petrol is becoming more and more expensive. Coraz to droższe, droższe i droższe. More and more expensive, tak byśmy to powiedzieli. Tutaj mamy przymiotnik unique. Unique, to jest taka ciekawa pisownia. Proszę zwrócić uwagę, unique, wyjątkowy, tak to czytamy. Niepowtarzalny, w sensie jedyny w swoim rodzaju, na tej zasadzie. I co możemy powiedzieć? Że every person is unique. Każda osoba jest wyjątkowa, niepowtarzalna. Every person is unique. Fingerprints are unique, czyli odciski palców są e, jedyne w swoim rodzaju, niepowtarzalne byśmy tu powiedzieli, tak? Niepowtarzalne. Fingerprints, odciski palców. I co jeszcze może być unique, czyli wyjątkowe, niepowtarzalne, jedyny w swoim rodzaju, e, niepowtarzalna e, okoliczność, okoliczność, tak? E, unique opportunity byśmy powiedzieli, tak? Unique ability, taka wyjątkowa, y, szczególna, niepowtarzalna zdolność, ability. Talent też może być określony tym słowem unique, unique talent. E, product może być unique, czyli e, ten wyjątkowy produkt, e, unique product. W ten sposób byśmy użyli tego przymiotnika unique, wyjątkowy, niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju.
Dzisiaj w gramatyce porównywanie. Mieliśmy już porównywanie, mówiliśmy, jak powiedzieć więcej niż, natomiast dzisiaj zobaczymy, jak powiedzieć mniej niż, ale zaczniemy sobie od słówka mniej, jak powiedzieć mniej, ponieważ innego słowa będziemy musieli użyć do policzalnych rzeczowników, a innego do niepoliczalnych, żeby powiedzieć, że jest czegoś mniej. I teraz do policzalnych użyjemy słowa fewer. Fewer, żeby powiedzieć mniej. Zaraz powiemy, jak powiedzieć mniej niż. Natomiast zacznijmy od tych słów mniej. Dla policzalnych fewer, fewer, mniej. I zobaczmy, jak to wygląda na przykładach. Na przykład w tym roku mamy mniej kandydatów, tak? Poli-, kandydaci, policzalny rzeczownik. This year we have fewer candidates, tak? This year we have fewer candidates for this position, czyli na to stanowisko powiedzmy mamy mniej kandydatów. Fewer candidates. Um, fewer rooms, mniej pokoi, także pokoje policzalne, fewer, mniej. I zobaczymy, ten dom ma mniej pokoi, ale jest więcej miejsca. This house has fewer rooms, but there's more space. W ten sposób. Fewer rooms, mniej pokoi. Tak? Natomiast tutaj, żeby powiedzieć y, też mniej, ale dla rzeczowników niepoliczalnych musimy użyć słowa less. Less, mniej. I zobaczmy, tu będzie nam chodziło o pracę, mniej pracy. Less work. Y, myślę, że będziemy mieli mniej pracy jutro. I think we'll have less work tomorrow. Less work, mniej pracy. W ten sposób, tak? Kolejny, będziemy tutaj także sztandarowy, niepoliczalny czas, tak? Less time, mniej czasu. I'd like to spend less time in traffic jams. Chciałbym spędzać mniej czasu w korkach ulicznych, w korku. W ten sposób powiemy, czyli less dla niepoliczalnych, dla policzalnych fewer, mniej. Jak powiedzieć mniej niż? Tutaj mamy to słowo than, które już omawialiśmy. Niż, tak? Fewer than, mniej niż. I tu będzie właśnie to porównanie z tematu, tak? To ta firma zatrudnia mniej niż pięćdziesięciu ludzi. This company employs fewer than fifty people. Tak byśmy to powiedzieli, mniej niż, tak? E, kolejny przykład.
W Niemczech jest mniej ludzi niż w, e, niż w Indiach. There are fewer people in Germany than, niż, than in India. Fewer people, mniej, e, people są policzalne osoby, fewer people than in India. Mniej ludzi niż w Indiach. I kolejny jeszcze ostatni przykład tutaj. E, nie możesz grać w tą grę z mniej niż dziesięcioma e, graczami, tak? Czyli jeśli jest mniej niż dziesięć, nie możesz grać, tak? You can't play this game with fewer than, mniej niż, fewer than ten players, mniej niż dziesięciu graczy. Czyli policzalni są gracze, tutaj fewer than, mniej niż dziesięciu graczy. Fewer than ten players. I żeby powiedzieć też mniej niż, ale do grupy niepoliczalnych, powiedzmy czasu, tutaj mamy akurat mniej czasu, less uh, time, less petrol, mniej e, benzyny, mniej paliwa i tutaj znowuż będziemy mieli niż, less than, mniej niż. Zobaczmy na przykładach. To zajęło mi mniej czasu, niż myślałem. It took me less time than I thought. It took me less time than I thought. Mniej czasu, niż myślałem. Myślałem, że zajmie mi więcej. Less time than. Uh, my, my car uses less petrol than yours. Mniej paliwa niż twoje. Moje auto zużywa mniej, mniej paliwa niż twoje. Mniej benzyny niż twoje. Less petrol than. Czyli tu widzimy. Dodatkowo jeszcze też używamy less than, um, mniej niż, do jednostek czasu, chociaż wydawałoby się jednostki czasu, tak jak godziny, minuty i dni są, można je policzyć, ale także używamy nie fewer than, ale właśnie less than do jednostek czasu na przykład, kiedy mówimy o minutach, godzinach, dniach, do procentów, mniej niż ileś procent, mniej niż ileś godzin, mniej niż ileś minut, mniej do miar substancji także, do kilogramów, metrów, litrów i tak dalej, miar różnych substancji także, które możemy wskazać ich liczbę, ale używamy też tego less than, które tu widzimy jest zarezerwowane początkowo dla niepoliczalnych, ale też dla tych używamy tego less than, mniej niż trzydzieści kilogramów, mniej niż pięćdziesiąt mil, kilometrów i tak dalej, czyli takie dwa przykłady. A i, e, to, za, to zazwyczaj zabiera mi mniej niż trzydzieści minut. It usually takes me less than thirty minutes. Less than thirty minutes, mniej niż trzydzieści minut. On waży mniej niż sto kilogramów. He weighs less than one hundred kilograms. W ten sposób, czyli mniej niż sto kilogramów. To są te miary, tak? Miara, a tu ilość powiedzmy minut, też ileś procent, też byśmy powiedzieli mniej niż pięćdziesiąt procent, też byśmy użyli less than.
Dodatkowo jeszcze w tym temacie sformułowanie more or less, czyli more było słowo też omawiane, more than, więcej niż w poprzedniej lekcji. Tutaj mamy e, more or less, mniej więcej będzie znaczyło more or less, mniej więcej. Jeżeli mówię, że mniej więcej coś, powiedzmy w jakichś tam granicach i zobaczmy, to kosztuje mniej więcej sto euro. It costs more or less a hundred euros w ten sposób. Kolejny przykład. Um, zostało nam mniej więcej dwa miesiące. We have more or less two months left. More or less two months left. Mniej więcej dwa miesiące zostały, tak? Two months left. More or less, mniej więcej. I ostatni przykład. Um, one są mniej więcej takie same. Czy to jest mniej więcej takie same? Oni, on, oni są mniej więcej tacy sami, one są mniej więcej takie same. They are more or less the same. More or less the same. Mniej więcej takie same. Powtórz za mną osiem słów. Pracodawca. An employer. An employer. Pracodawca. Pracownik. An employee. An employee. Pracownik. Benzyna, paliwo. Petrol. Petrol. Benzyna. Chwytać, łapać. To grab. To grab. Łapać. Przypominać. To remind. To remind. Przypominać. Pamiętać. To remember. To remember. Pamiętać. Drogi, kosztowny. Expensive. Expensive. Kosztowny. Wyjątkowy, niepowtarzalny. Unique. Unique. Wyjątkowy. Teraz powtórz za mną piętnaście zdań. Ten dom ma mniej pokoi, ale jest więcej miejsca. This house has fewer rooms, but there's more space. This house has fewer rooms, but there's more space. Ten dom ma mniej pokoi, ale jest więcej miejsca.
Myślę, że jutro będziemy mieli mniej pracy. I think we'll have less work tomorrow. I think we'll have less work tomorrow. Myślę, że jutro będziemy mieli mniej pracy. Mniej śpię, ale mam więcej energii. I sleep less, but I have more energy. I sleep less, but I have more energy. Mniej śpię, ale mam więcej energii. W tym roku mamy mniej kandydatów na to stanowisko. This year we have fewer candidates for this position. This year we have fewer candidates for this position. W tym roku mamy mniej kandydatów na to stanowisko. Chciałbym spędzać mniej czasu w korkach. I'd like to spend less time in traffic jams. I'd like to spend less time in traffic jams. Chciałbym spędzać mniej czasu w korkach. W Niemczech jest mniej osób niż w Indiach. There are fewer people in Germany than in India. There are fewer people in Germany than in India. W Niemczech jest mniej osób niż w Indiach. Mój samochód zużywa mniej benzyny niż twój. My car uses less petrol than yours. My car uses less petrol than yours. Mój samochód zużywa mniej benzyny niż twój. Nie możesz grać w tę grę z mniej niż pięcioma graczami. You can't play this game with fewer than five players. You can't play this game with fewer than five players. Nie możesz grać w tę grę z mniej niż pięcioma graczami. Zwykle zajmuje mi to mniej niż pół godziny. It usually takes me less than half an hour. It usually takes me less than half an hour. Zwykle zajmuje mi to mniej niż pół godziny. Ta firma zatrudnia mniej niż pięćdziesiąt osób. This company employs fewer than fifty people. This company employs fewer than fifty people. Ta firma zatrudnia mniej niż pięćdziesiąt osób.
Zostało nam mniej więcej dwa miesiące. We have more or less two months left. We have more or less two months left. Zostało nam mniej więcej dwa miesiące. To kosztuje mniej więcej sto euro. It costs more or less a hundred euros. It costs more or less a hundred euros. To kosztuje mniej więcej sto euro. Tutaj jest mniej ludzi. There are fewer people here. There are fewer people here. Tutaj jest mniej ludzi. On waży mniej niż sto kilogramów. He weighs less than one hundred kilograms. He weighs less than one hundred kilograms. On waży mniej niż sto kilogramów. Zajęło mi to mniej czasu niż myślałem. It took me less time than I thought. It took me less time than I thought. To zajęło mi mniej czasu niż myślałem.
Lekcja prawie za nami. Ja jak zwykle zachęcam Cię do tego, zrób video homework, czyli nagranie z zadaniem domowym, by utrwalić sobie zdobyte wiadomości, zdobyte informacje. Do zobaczenia.